No witam widza bardzo serdecznie, ja bez przedłużania, ja wchodzę i od razu otwieram. Nie ma miękkiej gry, spiki osiem siedem plus, po prostu. Miałem to zrobiłem, mamy pięć, jeszcze trzy. Renard Toty, fajnie, że od trzech tygodni dalej jest to samo. Bardzo fajnie. Mogliby trochę urozmaicić, nie? Futisy zmieniają, a, a Baśka osiem dziewięć jest i Futistera też jest, ten Borja Sanz. Ja ich wszystkich widziałem po pięćdziesiąt razy. Dorzućcie jakieś nowe karty. Jednego informa też sobie widzowie zrobiłem, se go zaraz sprzedam za piętnaście tysięcy, o ile się sprzeda. A nawet za dwadzieścia go <laughs> opierdzielę. I powiem wam widzowie tak, na dzisiaj mam trochę paczek przygotowanych i chciałem trochę pograć w FUT Champions, ale no nie poszło mi to za dobrze, bo zagrałem kilka tylko meczy. Dobrze, że jest jeszcze jeden dzień i dziewięć godzin. Bo no kurde, wszystko mnie stary boli. Antybiotyk dostałem, będę sobie go jadł, oby jutro było lepiej. O właśnie, muszę go zjeść. Ale to jest daily, mój drogi widzu. Daily rządzi się swoimi prawami, tak? Czy jesteś chory, czy nie? Czy idziesz do pracy na szesnaście godzin? W tyle jeszcze nigdy nie byłem. Czy nie idziesz? Czy musisz się wysrać, czy trzydzieści razy dziennie masz biegunkę, czy nie? To jest nieważne. Ważne, że film jest codziennie o szóstej, jak na razie. W sensie do końca wakacji to na pewno. Więc zasubskrybuj. Jeżeli chcesz trafiać dobre karty, tak jak widzowie tutaj, to są po prostu trzy losowe komentarze z trafami, które wybrałem. Jest ich chyba ze trzydzieści. W ogóle pod tym filmem było osiemdziesiąt komentarzy, co jest chore. Ale czy mi to przeszkadza? Nie. A czy czytam komentarze? Oczywiście. Także, jeżeli masz jakieś pytanie, na przykład takie pytanie, o, proszę bardzo. Mam pytanie, kto wygra Ligę Mistrzów? No oczywiście, że Real Madryt wygra Ligę Mistrzów, kto inny? No nie no, ostatnio nie wygrali, ale... Ale no, no w tym roku się uda może. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, polecam. W ogóle ciekawe, czy my coś dzisiaj z wymiennych tutaj zarobimy, bo mam dużo wymiennych paczek, są gówniane, to prawda, ale no jest ich naprawdę dużo. Tu miałem chyba piętnaście czy czternaście, zawsze parę tysięcy. Jeszcze dzisiaj mamy tego pika dziewięć pięć plus, jeszcze ikonę mamy do zrobienia. No, mimo że naprawdę nie mam widzowie mocy na mecz, a nie chcę zepsuć FUT Champions. Widziałem też, że w zadaniach nie trzeba już wbijać jedenastu winów na, te, na tego lepszego pika, tylko trzeba dziesięć, więc trzeba troszeczkę się wykurować, zjeść antybiotyk, już dwa razy zjadłem, bo mam dwa razy dziennie, więc zjem se też jutro rano, trochę się wyśpię bardziej niż zawsze i, i wtedy wjadę. W ogóle w sumie, skoro dzisiaj nie ma meczu, to możemy coś bardziej dla widza, możemy podpowiadać na więcej pytań niż zawsze, a co? A czemu nie? Jeżeli lubisz odpowiadanie na pytania, to możesz napisać swoje pytanie w komentarzu. Spróbuję odpowiedzieć na wszystkie. Nie, no jak jest osiemdziesiąt komentarzy, to ja nie wiem, czy ja zdążę. E dobra, postaram się, postaram się. Odpowiem albo na odcinku, albo wam napiszę komentarz. A co? Patryk pyta, jak tam? Ja już trzydziesty poziom w karnecie. No ja dopiero jedenasty, nie? Dopiero jedenasty, no ale... Ale myślę, że i tak na luzie wyrobimy, nie? Z tym karnetem. Jeżeli już trzeba będzie, to się wejdzie do sklepu i się kupi jakąś paczkę za coinsy, no.
No jak trzeba, to trzeba. Pokaż wgniecenie na głowie od słuchawek. Nie pokażę. Nie pokażę tego wgnie-, nie pokażę wgniecenia na... Nie pokażę wgniecenia. Jakby kurde stary, nie dość, że tu armaty mam dwie odsłonione, pięknie się prezentują, możesz sobie popatrzeć. Tutaj słucha-, ta słuchawka jest rozwalona już, widać? No może, no masz, popatrz se, ale wgniecenia na głowie nie. W ogóle widzowie, patrzcie to. Tak przeczyściłem klub, że nie mam żadnego duplikatu. W trzynastej zero osiem minucie wybrałeś Ramosa zamiast Barcole wartego siedemset czterdzieści cztery koła. Ale stary, po co nam był ten Barcola? Przecież ten Barcola to by się nawet do składu nie zmieścił, no a i, ta, i tak by poszedł na przepałkę. W sumie to nawet dobrze, że nie wiedział. O! Fut, ale inny ten, inny kolorek jest. Jeszcze inny niż wcześniej. Ej, czy to będzie jakaś ikona futties i czy oni naprawili to? No dawaj. Pokaż. Kim jesteś? Yy, buongiorno. No, no nie naprawili, ale inny kolor jest na pewno. O, tutaj podobno nie wziąłem Chalobaha za czterysta koła, no ale stary, nie, nie ma gdzie ich wciskać nawet. To i tak pójdzie do przepałki. W ogóle pytałem was, widzę wczoraj jakieś utwory muzyczne do playlisty. Niektóre dodałem, niektóre zaserduszkowałem, także playlista została... O co? Dobra, myślałem, że futties i coś się zbugowało. Ale playlista została tak zwana zupgrade'owana. Jak ciekaw ktoś jest, co mi leci teraz, to leci mi Samir Rick Ross. Fajne. Jedną kartę dziewięćdziesiąt dziewięć dzisiaj i jutro sobie przetestujemy. Mam nadzieję, bo jak mi się jeszcze bardziej pogorszy, to będzie dramat totalny. To, to jest... Nie wiem. Ale to jest stary najgorsze, nie? Jak się rozchorujesz w wieku dwudziestu paru lat, to, to jest dramat. Jeszcze dziesięć lat temu, gdybym się tak rozchorował na przykład jak teraz, że gardło mnie boli, że mnie jakieś tam, nie wiem, że mięśnie mnie bolą, że się czuję osłabiony, to ja bym przecież trzynaście godzin mógł siedzieć i grać w giereczki. A teraz to po godzinie nie chce mi się. Nie mam siły na, nie mam siły grać, rozumiem, nie mam siły siedzieć dupą tu na tym fotelu. O, ale jest futties, no i po to, po to tu jestem, po to tu jestem. Lewy, Baśka, Kwarc, futties, dziewięć siedem. To jest, to jest to, czyli tylko wyżej może być. No, dziewięć dziewięć. A to nie to! O, Kwaraszkelia. Ale on się nie przyda. Ale Baśka ma i fu... Ej, nie. Czekaj. Baśka Kwarc ma Futisa. dziewięć jest teraz do trafienia, nie? Jest też Baśka dziewięć trzy i jest Baśka osiem dziewięć. Baśka możesz, Baśkę możesz w trzech wersjach teraz trafić. Kto do tego dopuścił? O, ja trafiłem sobie z Kolsa, który mi nie wyskoczył w ogóle. Bo po co, nie? Po, po co ma wyskoczyć? Wyskoczyło mi złoto. Złoty walkout. Nie żaden specjalny, bo nie było. Wyskoczył złoty. Tu jeszcze mam dwanaście tych wymiennych. Dobra, dobra. Ale już od razu z tego miejsca będę musiał was, widzę, przeprosić za to, że ten film będzie krótszy, no bo no jak mówię, no trochę się rozchorowałem, mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Biorę leki grzecznie. W ogóle ciekawi mnie jedna rzecz, widzowie, nie? Bo jak było nowe E A F C, co roku wychodziło, że E A F C dwadzieścia cztery, FIFA, tfu, E A F C dwadzieścia pięć, F C było dwadzieścia cztery czy była FIFA? Chyba było F C już. No to F C dwadzieścia cztery, FIFA dwadzieścia trzy, fi-, każda nowa FIFA, jak wychodziła, to jak miałeś tą edycję przedpremierową, chyba było, kiedyś było trzy dni przed premierą, a teraz jest siedem. Znaczy nie, nie pamiętam ile, kiedy to zmieniali, no ale w każdym razie mogłeś grać przedpremierowo, jak kupiłeś edycję Ultimate. I na Xboxie zawsze, za każdym razem zmieniałeś na Nową Zelandię. No w sensie, jak chciałeś być niedobry i delikatnie podkręcić tutaj sobie, że na Xboxie jak grasz, to wchodzisz sobie w lokalizację, ustawienia i sobie zmieniasz na Nową Zelandię i tam masz dwanaście godzin wcześniej. Chyba dwanaście albo dziesięć, nie pamiętam dokładnie ile. Ale no jak masz tą wersję Ultimate i możesz grać siedem dni wcześniej, to możesz grać siedem dni i dwanaście godzin wcześniej. I możesz sobie już farmić coinsy, farmić kasę. No, to, to jest duży buścik, więc... No i ciekawe, czy oni w końcu to naprawią. No, skoro tyle lat tego nie naprawili, to nie wiem. No, wydaje mi się, że nie. Ale z drugiej strony, jak to ma być w końcu ta FIFA, gdzie się słuchają graczy, to i tak tego nie powinni naprawiać. No ale nie wiem, możecie dać w ogóle znać, czy wam działało coś takiego, albo czy wiedzieliście o tym, że to działa i czy wam działa na PlayStation i na P C, bo nie wiem, czy tam się da, szczerze, nie, nie mam pojęcia. Na P C może jakoś V P N-em byś wtedy tam zmienił na Nową Zelandię? To wtedy może tak, ale no nie wiem, nie wiem, na PlayStation to w ogóle nie mam pojęcia. Także możecie napisać, ewentualnie przypnę komentarz, to, to widzowie będą wiedzieli na przyszłość, tak? Przy okazji tego zmieniania daty to mi się jedna rzecz przypomniała. Słuchaj tego, graliśmy normalnie se, znaczy dalej gram w C S A, ale jak chodziłem jeszcze do szkoły, to graliśmy w C S A i taki jeden ziomek, pełny przekonania, mówi, że dostał bana i normalnie se datę w systemie przesunął i mu działało. Ja mówię, ale stary, to nie działa, przecież próbowałem. Nie, mi działa, stary. Normalnie zmieniasz datę w systemie, ban ci mija. No, no debil. On nie wiem, on sam wierzył w to, że mu działa, mimo że nie działało, nie? To jest naprawdę, to, to nie jest jak zostawienie lajka pod odcinkiem. Jak zostawiasz lajka, to dobre karty lecą. To, to nie jest, że ja sobie sam to robię. To po prostu działa. My tu gadu gadu, dwie wymienne paczki zostały i trzeba będzie dorobić. Ogólnie to najpierw pójdziemy ikonkę zrobić, bo już tam mam zaczętą, trzy składy zrobione, zrobimy dwa, dorobimy i będzie skończona. Ale ile my zarobiliśmy w ogóle z tych quick selli? No z pięćdziesiąt parę tysięcy i żadnej karty na sprzedaż, sam syf. Niech będzie. No i proszę państwa, siedzi wam dziewięć cztery plus. Ogólnie chyba ponad połowa ikon, których zrobiliśmy, tych dziewięć cztery, oddała nam fajne karty, więc dzisiaj liczę też na coś dobrego, coś czego jeszcze nie mamy. Pierwszy Zico, Angerer, Essien i dziewięć dziewięć. No Charlton, no, no właśnie, myślę, że możemy rzec, że nie oddała. Tak możemy, no. To od razu tego pika, on się za dziewiętnaście godzin odświeża. A nie, on się kończy za dziewiętnaście godzin.
Więc co trzeba zrobić? A jeżeli ktoś się w ogóle zastanawia, dlaczego nie ma shortsów i nie ma TikToków na razie nowych, to no nie mogę drzeć ryja na przykład, jak z Marianem Chuja, bo mi gardło wysiądzie totalnie. Ale mamy za to pika jeden z pięciu, może będzie się nadawał, żeby go wyciąć. O! McTominay. To ciekawe, ale no zagrać no, na ławy chociaż może w sumie to by była ciekawa opcja, ale dalej? Same shapeshiftery, serio? O. No to powiedziałem. A warty coś ten McTominay w ogóle? sto sześćdziesiąt tysięcy, sto osiemdziesiąt. No, pff, no, wymiennego bym przytulił. W ogóle ten Ribery wyszedł, on fajnie wygląda, na S P O może grać. I ma pięć play, ale no nie, no za kogo ja go dam? Nie no patrz to, no gdzie? On się nie załapie nawet. On nawet nie powącha boiska. Dobra, moi milusińscy, dorobiłem dziewięć paczek tych upgrade'ów i te wymienne zostały nam za ikonę i za to gówno. I no, no powiem tak, jeżeli coś tam wypadnie ciekawego, to może jeszcze dorobimy, ale no jak będzie leciało gówno, to... No, nie chcę się przeciążać dzisiaj, żeby jutro lipy nie było. Bo trzeba FUT Champions dograć, jutro też trzeba będzie odcinek nagrać, no. Także no, no, no przepraszam bardzo, mała awaria, troszkę się rozchorowało mi, no ale... No ale postaram się, żeby daily było i żeby nie było gówniane, bo jak ma być gówniane, to nie będę chyba dodawał wtedy. Tak, tak zrobimy. No dawaj, Futties, dawno nie widziałem. No nie, no znowu urodzinowa i znowu się prawie nabrałem. Nie wiem, jeżeli ktoś też nabiera się na to, że myśli, że Futties, myśli, że jest o, różowa, fajne, pooglądam sobie, może akurat jakiś dziewięć dziewięć, a jednak się okazuje, że to urodzinówka i się nabiera. Nie pierwszy raz, tylko tak już z dziesiąty, tak jak ja, to niech napisze. O, zobacz, widzisz? Baśka. Trzy wersje. Trafiliśmy tylko te gorsze. Się tą Baśkę osiem siedem też trafiliśmy, tylko nie dzisiaj. Ale no... No trzy wersje tej samej karty. No jest toty, ale... Pff, te toty to takie gówniane lecą, że nawet nie będę na to patrzył. No właśnie, co to za syf dzisiaj? Ile było futisów? Jeden, dwa? W sumie też paczek będzie trochę mniej i tak niż zawsze, ale no... No bez przesady, jak tu mi złoto wyskakuje. Z tej rozbudowy. I tu nie, nie ma nic! No dobra, widzowie, lecimy. pięćdziesiąt kart, ostatnia paczka na dzisiaj, nie ma Futisa, ale może... Może się zbugował. Na końcu jakiś sympatyczny... No nie, no Buffon. Buffon dziewięć pięć, a dalej Avila zbugowany. W ogóle ja powinienem zaglądać też na sam koniec tych duplikatów, bo zazwyczaj tam nie patrzę i wywalam. A może wywalam folder, który mógłbym wziąć, także muszę na to patrzeć i co? No, no, i, no i dzięki wam za oglądanie. Jeszcze klasyczek dla was poleci i... No, no sorry, no. Sorry, że trochę krócej, że trochę mniej energii, ale... No musiałem się rozchorować akurat na wakacje. Znaczy, no ja nie mam wakacji, to pracuję, no ale no. No, no widzicie jak jest. Jak coś będę wam dawał znać na Instagramie, jeżeli miałoby nie być filmu, jeżeli się będę czuł tragiczniej niż dzisiaj. Bo no, no dzisiaj nie było perfekcji z tym filmem, ale no wybaczcie.